Kurwa jebana trawa znowu mi tutaj urosła. Muszę coś z tym zrobić. Wykoszę ją całą w pizdu. No jakie piękne róże, kur...
O ja cię. Znowu nam się zachciało grzebać przy ogródku.
No i zajebiście.
Te ciężkie kamloty tutaj ułożymy i skałkę zrobimy z tego.
Patrz, jak będzie pięknie.
Pewnie, że tak. To jest jedyna, najpiękniejsza rzecz w twoim domostwie.
To ja powsadzam tutaj te kwiatuszki.
Ty sobie nawet możesz pręta w dupę wsadzić.
Zobacz, jak ładnie to wygląda.
Tu jeszcze takie małe drzewko, bonsai wpierdzielimy.
Po chuj to przyniosłeś. Dawaj to do doniczki.
No, nie pierdziel. Jak...
Na pewno nie będziemy tego dawać tutaj do tego skalniaka, damy to obok.
Może być. Tylko jeszcze trochę wody potrzebujemy. Podlejemy to, to żeby nie suszyło jak ciebie rano za każdym razem codziennie.
Przecież to jest debilu bez korzeni, to i tak nie urośnie. Ale dobra.
Bez korzeni to ty jesteś. <laughs> Gitara.
O kurwa, burza.
Oj.
To teraz to nie dość, że się wysuszy, to jeszcze zgnije.
A tam pierdzielisz. Tylko nie musiałem po prostu podlewać. No, znakiem tym.
No to dlatego właśnie teraz zgnije, bo za dużo wody będzie.
Dobra, chodź, bo z cukru jesteśmy.
Kurwa mać.
No, też jestem mokry.
Cały mokry.
Ja pierdzielę.
Patrz!
Ale leje.
No nie! Wszystko tam leci.
Kurw. Wszystko zmyło.
Nie.
Pizdu.
Twoja wina, ty żeś wymyślił, żeby to tam w tym miejscu zrobić.
A co ja jestem? Szaman do chuja wafla?
No tak. Ja mam pomysł.
那只狗和你的母亲发生了性关系，而你的父亲在垃圾堆里发现了你。
Kapujesz?
Ta, jak zwykle.
No, wreszcie przestało padać. Wyłaź, chuju.
O.
Cześć.
Dobra, chodź. Pakuj się z tym gównem, coś to przywiózł.
Mamy beczkę.
Ja się dziwię, że ci w ogóle znowu pozwoliłem wziąć moje Ferrari.
To się nazywa, chopie, oszczędność.
No to deszczówkę zrobimy z tego.
No właśnie po to to przywiozłem, nie?
Opie.
Tutaj damy do rury. Nie dość, że będzie tutaj nam woda spływać.
Ty, ale to nie pasuje, tu trzeba uciąć.
No to trzeba to wkopać do ziemi chyba, nie?
A do dupy, nie do ziemi. Ty jest głupi, trzeba to wszystko powycinać.
Patrz, ukrócimy męki. O, tu.
No dobra, może być w sumie, nie będzie trzeba było się schylać.
O, tłumik będę miał sportowy na przelocie. Voila!
Zajebiście.
Okej, no to fajnie, tylko to teraz czekać tylko na deszcz, sąsiad.
No i szafa gra.
Gratulacje, możesz iść stąd bezużyteczny geju.
O.
Już zaś pada?
O k***a.
Ty, to nie zrobimy grilla.
Leje.
Nie zrobimy grilla, no.
O to właśnie chodziło. Grilla se zrobimy w domu.
I co na...
Sąsiad, kurwa, co ty chciałeś się utopić?
Ty, a wylałeś chociaż olej z tej beczki, debilu?
Ślepy jesteś.
Nie wiem, trzeba byłoby to jakoś przefiltrować. To by my sobie chociaż wody zagotowali na kawę.
Mam pomysł!
<gasps> Ja też! Wpadliśmy na to samo w tym samym czasie.
Dobra, ida po wszystkie te bambetle. Trzeba tutaj coś skonstruować. Tutaj przypierdolimy tą deskę.
<laughs> Kurde, bambetle to stara wzięła i jak go wpierdoliła do okienka życia. A my się przewiercimy do haźla.
No i zajebiście będziemy mieli, kurde, darmową wodę, chopie. Po chuj mamy płacić tam.
Słuchaj, ty masz korzenie żydowskie, za darmo umarło, pamiętaj zawsze, nie ma czegoś takiego, bo pewnie zaraz podatek będziesz musiał odciągnąć. Ośle.
A tam. Ważne jest to, żeby się po prostu nie przyznawać, że coś takiego masz, debilu.
<laughs> Twoja stara się nie przyznawała, że coś takiego ma, jak dziecko.
No, ty za to się przyznajesz, że masz dwóch ojców.
<laughs> A wiesz co? Mnie obchodzi twoja opinia, łysy pedale.
Chodź ze mną.
Dobra, idziemy z tymi pierdołami. Już trzeba się zapakować.
No, trzeba to tutaj zamontować.
O, czekaj, tutaj to podciągniemy te przewody.
No, myślę, że to będzie się sprawowało. Tak jak ma się sprawować.
<laughs> To będzie ciekawe. Ja nie wiem, czy my jesteśmy naćpani od urodzenia, że takie gówno wymyślamy, czy to choroba?
Pamiętaj, Andrzej, że żyjemy w symulacji i podobno ktoś cały czas robi se z nas jaja i nagrywa odcinki o nas.
No to ciekawe, jak mu się podoba seks taśma moich ojców, czy zwalił konia do tego. Dobra, odpalam.
To ja odpalam. No i co?
I co, leci woda?
Gówno, kurde.
Co, nie działa?
Nie działa, no.
No jak żeś to podpiął?
No coś tu musi być niekoniecznie dobre.
Czekaj. Ty, no ciepła woda nie leci. Ty, zakręcili woda.
Kurwa.
A przecież płaciłem rachunki. O! O!
Ja pierdolę, jakie ciśnienie.
O! Ty się dziwisz? Rozdupcyło pralkę.
Ale w sumie to był dobry plan. Tylko że...
No dobre, właśnie szambo się leje. Cała deszczówka, chopie, mi zaleje dom.
Kurde, jakby wiedział, że to tak może cię uderzyć, ta umywalka, to bym to zaplanował lepiej i byś w łeb dostał i by cię zabiło.
Ty. Trzeba ciągnąć sufitem.
Aha.
Kurde.
Co jest?
No zobacz, co się tutaj stanęło.
Jaki syf. Mhm.
Liści nawaliło, wiesz co?
No chyba nie czyściłem tego od nowości, jak się wprowadzałem tu. Ale spoko, zaraz to ogarniemy.
No to ogarnij.
No patrz, kurde. Przerobimy to zaraz po lekku.
Filtr zrobimy i będzie zajebiście.
Taką siateczką musimy to przepić tak dookoła parę razy.
Dobra.
Daj mi wąż.
Trzymaj. To jest jedyny wąż, który dzisiaj będziesz trzymał w ręce.
Co ty tam fanzolisz na dole?
Tak powiedział tata do twojego taty.
Dobra, dobra, odpalaj i przeczyścimy rynnę.
To też było w tej sekstaśmie. Sąsiad, to jest genialne. Teraz będziemy mogli tutaj wodę sprzedawać innym sąsiadom.
Tak, żeby było jeszcze więcej innych sąsiadów. Dobra, jak to działa? Bo umywalkę trzeba zainstalować na nowo. O, chodź tu, szmato. No Jezus, o, plug and play. Przykręć to.
No i co, działa?
Pewnie, że będzie działać, czekaj.
No.
Jak dobrze przykręcisz, to będzie działać. O, i proszę, i woda se leci, leje się.
No i elegancko, darmowa woda.
No kurde, bomba, sąsiad. My to zawsze mamy łeb do tego, to co? Idziemy opijać.
No i git.
No i standardowo. Perpetuum mobile, to się tam będzie działo po swojemu, jest pięknie.